Cześć, witam Was bardzo serdecznie na naszym filmowym kanale. Dzisiaj chciałabym pokazać Państwu filmik na temat pompy dozującej firmy Jecod. O, tak wygląda ta oto pompa. Przyznam szczerze, że na samym początku myślałam, że nie będzie mi taka pompa w ogóle do niczego potrzebna, z racji tego, że jestem osobą dosyć zdyscyplinowaną, sumienną. No i przez jakiś czas dawałam sobie radę z tym, że w określonych godzinach określoną ilość płynów sobie do zbiornika dozowałam. Ale później po przemyśleniu paru rzeczy stwierdziłam, że nawet nie wiadomo jak bardzo bym się starała, to i tak nie będę w stanie dozować tych płynów w takich ilościach, w takich proporcjach, żeby nie było żadnych skoków parametrów. A mianowicie jeżeli dozuję na przykład powiedzmy sto mililitrów płynu, to nawet nie wiem, jakbym się bardzo wolno starała wlewać do tego zbiornika, to i tak będzie to trwało maksymalnie powiedzmy minutę, a to i tak jest bardzo krótki czas. A taką ilość właśnie płynu mogę sobie za pomocą takiej pompy ustawić w dwudziestu czterech dawkach w ilości od jednego do dziewięćset dziewięćdziesięciu dziewięciu mililitrów tego płynu. Także jest to bardzo fajna sprawa i mogę sobie właśnie coś takiego zrobić i stwierdziłam, że jednak skuszę się, kupię sobie taką pompę, a więc jest, kupiłam. No i teraz pokażę Państwu, jak bardzo łatwy, szybki sposób sobie ją można zaprogramować, ponieważ naprawdę bardzo fajnie działa i naprawdę niesamowicie ułatwia życie, dlatego że już nie muszę pamiętać, że jakiś tam płyn muszę dodać, a poza tym no, te stałe parametry wody jednak mnie przekonały, że warto zainwestować i warto się zaopatrzyć właśnie w coś takiego. Pompę możemy sobie podpiąć bezpośrednio pod na przykład butlę z płynami dozującymi, albo możemy sobie je przelać do jakichś pojemników, do butelek. Są również na naszym rynku świetne, świetne pojemniki dozujące, które tutaj akurat mam. I do tych pojemników możemy sobie przelać nasze, nasze komponenty, wstawić sobie do szafki pod zbiornik i tam możemy sobie naszą pompę tak samo podpiąć i ustawić dozowanie tak, jak je chcemy.
Teraz sobie przejdziemy do prezentacji, jak w bardzo prosty, łatwy i szybki sposób programować taką pompę. Naprawdę nie jest to żaden problem i zaraz się o tym przekonacie. Przygotowałam tutaj taki ym, przykładowy model podłączenia właśnie pompy oraz pojemników z płynami dozującymi. Skupiłam się tutaj na pojemniku numer jeden oraz tutaj pompie. Nie jest jeszcze podłączona do zasilania, zaraz się tym zajmę. Chciałam tylko tutaj Państwu pokazać, że pompa numer jeden, a mianowicie ta pompa, jest tutaj podłączona. Tutaj jest płyn, który będziemy dozowali. I płyn z reguły dozowany jest do akwarium, do sampa. Ja tutaj zamiast sampa mam tutaj taką miareczkę i sobie tutaj podpięłam właśnie drugą końcóweczkę z pompy dozującej. Mamy tutaj podłączone już zasilanie pompy. Na pulpicie widzimy datę oraz godzinę. Data oraz godzina się zgadzają, natomiast tutaj jeżeli byśmy chcieli cokolwiek ustawiać, to jest to bardzo prosty mechanizm. Wchodzimy sobie w menu i tutaj mamy strzałeczkę pokazaną, że chcemy skupić się na dacie oraz godzinie, więc tutaj sobie wchodzimy na datę. Mamy tutaj dwa tysiące dziewiętnasty, możemy sobie strzałkami góra-dół tutaj sobie zmieniać. Miesiące tak samo, dni tak samo. Zatwierdzamy sobie, przechodzimy sobie na godzinę, robimy dokładnie tak samo, ale wszystko nam się tutaj zgadza, więc nie musimy niczego tutaj korygować. Zatwierdzamy sobie i sobie znowu wchodzimy sobie po raz kolejny do menu głównego. Przechodzimy sobie w dół na program. Wchodzimy sobie na program i tutaj mamy pompy od jeden do ośmiu. My tutaj mamy pompy cztery, bo tyle jest. Raz, dwa, trzy, cztery. Natomiast jeżeli byśmy sobie podpięli kolejny dozownik, to byłoby ich na przykład osiem, stąd na pulpicie jest wyświetlone osiem pomp. Wchodzimy sobie w menu i tutaj mamy możliwość ustawienia dawek od jednej do dwudziestu czterech. Ustawmy sobie powiedzmy na przykład pięć dawek. Zatwierdzamy sobie. Tutaj możemy sobie ustawić dni przerwy pomiędzy podaniem jednej dawki, a drugiej właśnie z konkretnie pierwszej pompy. My sobie tutaj ustawimy, że nie chcemy mieć tutaj odstępu na przykład dwu, trzy, pięcio, dziesięcio lub trzydziestodniowego, że chcemy mieć codziennie dozowany płyn, więc tutaj ustawmy sobie, zatwierdźmy sobie to i tutaj teraz mamy Możliwość ustawienia sobie w pierwszej dawce, ile chcemy tego płynu dozować. I sobie tak samo strzałkami góra, dół sobie tutaj zatwierdzamy, ile chcemy tego płynu dodać. My na przykład skupimy się tutaj, powiedzmy, że chcemy w pierwszym dozowaniu mieć dziewiętnaście mililitrów płynu dozowanego. Zatwierdzamy sobie. Teraz ustawiamy sobie godzinę. Godzinę mamy dziewiętnastą, dochodzi nam dziewiętnasta piętnaście, a więc powiedzmy, że sobie tutaj ustawmy godzinę dziewiętnastą trzynaście. Tak, i teraz pompa numer dwa robimy dokładnie to samo. Powiedzmy, ustawimy sobie pięć mililitrów płynu, zatwierdzamy sobie i tak samo robimy z pompą numer trzy, tutaj e, z trzecią dawką. E, I tutaj teraz może nam się uda, żebyśmy zatwierdzili, e, zaobserwowali dozowanie. E, Z drugą pompą robimy dokładnie tak samo, wchodzimy sobie i też możemy sobie ustawić dawki i tak po kolei, po kolei. I tak robimy do czterech pomp, do trzech pomp, w zależności od tego, ile płynu tutaj będziemy mieli, żeby go, żeby po prostu podpiąć. Możemy cztery, mamy, mi wystarczy trzy, bo ja konkretnie tutaj będę podpinała trzy płyny do metody Bellinga. Jeżeli chodzi o komponenty jeden, dwa, trzy z firmy Aquaforest, więc mi tutaj trzy pojemniki jak najbardziej w zupełności wystarczą. Możemy sobie również sprawdzić na przykład, czy pompa, na przykład tutaj, czy pompa na przykład numer jeden nam dozuje odpowiednią ilość na przykład płynu, jaką ustawiamy. I tutaj taką umowną ilością to jest sto mililitrów i na przykład przy naciśnięciu, o, tutaj pompa numer jeden nam chodzi. O, jak widzimy, tutaj nam kapie fajnie woda. Znaczy tutaj w tym momencie akurat jest woda, bo to jest taki filmik poglądowy, natomiast y, y, oczywiście wiadomo, że tutaj będzie chodziło o y, komponent, który sobie tutaj y, podpięliśmy. Y, I tutaj sprawdzamy sobie, czy faktycznie te sto mililitrów płynie, płynu zostanie, y, zostanie y, wydawkowane, czy będzie to więcej, mniej, y, czy ta pompa po prostu dobrze nam działa i dobrze jest ustawiona.
Ja sobie tu zatrzymam. Proszę mi wierzyć na słowo, że działa bardzo dobrze, bo już to wcześniej sprawdziłam. Natomiast sobie tutaj wyjdę, ponieważ dochodzi nam tutaj dziewiętnasta trzynaście, a ja chcę Państwu pokazać, jak ta pompa, bo pamiętajmy, że pierwsze dozowanie płynu ustawiliśmy na godzinę o. O, widzieliście? Właśnie akurat trafiliśmy na ten moment. Dozowanie pierwszej dawki właśnie na dziewiętnastą trzynaście ustawiliśmy i zostało, został ten płyn dodany, no umówmy się, do naszego akwarium, do naszego sampa, tam gdzie chcieliśmy, żeby ten dany płyn się znalazł.
Tak jak mogliście się przekonać po obejrzeniu tego krótkiego instruktażowego filmiku, programowanie tej pompy jest naprawdę bardzo proste, nie wymaga żadnego skomplikowanego nakładu i nie pochłania zbyt wiele czasu, jest naprawdę prosta. Menu jest tak uproszczone, że już chyba bardziej się nie da. Jeżeli podobał Wam się filmik, to oczywiście subskrybujcie nasze, nasze filmiki, ponieważ tylko w ten sposób będziecie na bieżąco z naszymi nowościami, które się pojawiają na naszym filmowym kanale. Ja bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.